W czym mogłabym Pani pomóc?
Chciałabym przede wszystkim skorzystać z takiego zabiegu, nie wiem, jaki to jest zabieg, ale zabieg taki, który by mi tutaj kąt żuchwy poprawił, dlatego że czuję się z tym niekomfortowo i może coś by pani doktor doradziła mi, co można zrobić, żeby tutaj z policzkami coś zrobić. Nie wiem, zupełnie się nie znam na tym, oddaję się w pani doktor ręce, ale bym chciała, żeby to nie było takie sztuczne, tak? Żeby to było zgodnie z moim wiekiem i żebym wyglądała naturalnie, ale oczywiście lepiej. <laughs>
Myślę, że mogłabym Pani zaproponować preparat, który z jednej strony troszkę wypełni nam tkanki, no bo tutaj mamy do czynienia też z ubytkami tkankowymi, które gdzieś tam z wiekiem się pojawiają, ale też jest to produkt, który jest bardzo silnym stymulatorem kolagenu elastyny. Także bezpośrednio po zabiegu efekt wypełnienia jest bardzo subtelny, bo tutaj dajemy też niewielkie ilości. A ten pełny efekt pozabiegowy obserwujemy tak 2-3 miesiące po zabiegu, w momencie, kiedy ta skóra nam się już troszkę przebuduje i napnie.
To w takim razie proszę mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Co pani doktor będzie ze mną robiła, jak gdyby.
To ja może Panią zaproszę na fotel i sobie wszystko omówimy.
Super.
Użyjemy dwóch ampułek Radiesse. To jest produkt na bazie hydroksyapatytu wapnia, także będziemy go podawać tak, żeby troszkę wypełnić niektóre okolice. I u Pani to na pewno jest, tutaj są takie ubytki tkankowe. Po lewej stronie troszkę bardziej, ale tutaj ja nie będę starała się tych asymetrii niwelować. Podam porówno, tak żeby ta twarz po zabiegu wyglądała niemalże tak jak przed, tylko troszkę, troszkę lepiej.
I właśnie o to chodzi w tym, żeby to nie mogła się ludziom pokazać po zabiegu.
Tak, myślę, że... No i żeby się Pani poznała w lustrze też.
I dokładnie, żebym się poznała w lustrze.
<laughs> Także zrobię punkty wejścia tutaj w takich miejscach, które są nieruchome. Trochę na zasadzie tak jak nici liftingujące wprowadzamy od strony nieruchomej w kierunku tutaj tego obszaru, który chcemy troszkę unieść. I tutaj nie wiem, czy podam całą ampułkę, zobaczymy, jak tkanki będą reagować na ten preparat. Podamy na cały tutaj kontur, na cały owal twarzy, troszkę więcej w tych miejscach, gdzie widać, że są ubytki. A potem zrobię kolejne wejście dla kaniuli tutaj, podam preparat pod kąciki i tutaj w tych miejscach, gdzie rysują się nam cienie, Jak starczy odrobinkę na brodę, ale też żeby tutaj nie ingerować za bardzo w rysy twarzy.
Super, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że efekt będzie i jeżeli będzie wszystko ładnie się działo, to kiedy mam się pokazać?
3 miesiące tak naprawdę, tutaj jest zalecona po 3 miesiącach wizyta kontrolna i decyzja, czy dodajemy jeszcze więcej tego preparatu, bo można. Preparat utrzymuje się 1,5 roku, także dość długo. W międzyczasie ta stymulacja też cały czas zachodzi.
To też jest ważne, że on się długo utrzymuje.
Tak, on się długo utrzymuje, jest też długo na rynku, ma wszelkie certyfikaty, jest bezpieczny.
Czyli sprawdzony.
Już jesteśmy po zabiegu, jak widać, no nie ma jakichś większych śladów, jest Pani gotowa już do aktywności dalszej swojej. Odbudowałam objętość policzków, troszkę podkreśliłam ten kontur żuchwy. Wciągnęły nam się ładnie chomiczki. Jeszcze oczywiście tak, są widoczne, ale ten pełen efekt będzie 2-3 miesiące po zabiegu. W momencie, kiedy skóra się trochę przybuduje, napnie się, dlatego też dałam preparat tutaj na boki twarzy, żeby ten efekt liftingu osiągać już tutaj z tego punktu.
Bardzo ładnie. Bardzo dziękuję, pani doktor.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.